Cześć, witajcie na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. Ja nazywam się Jan Piątkiewicz i zapraszam Was na kolejny filmik, jak to w poniedziałek, zapowiedź tego, co czeka nas w nadchodzącym tygodniu. Niemniej jednak, zanim przejdziemy do tego, co dla Was przygotowałem, mam dla Was informację o małym konkursie. Jego szczegóły znajdziecie jeszcze na profilu Facebook dobre rowery kropka p l. Zresztą generalnie zachęcam Was do odwiedzenia zarówno Facebooka, jak i Instagrama Dobre Rowery. Jest to konkurs na projekt najfajniejszej koszulki. Nie musi być to koszulka stricte rowerowa czy sportowa. Poszukujemy fajnego projektu koszulki, która kojarzy Wam się z rowerami i z dobrymi rowerami, czyli z naszą działalnością. Zwycięzca naszego konkursu otrzyma z jednej strony bon na trzysta złotych do wykorzystania w sklepach dobre rowery kropka p l oraz oczywiście w sklepie internetowym oraz doczeka się również realizacji swojego projektu koszulki, którą od nas otrzyma. Szukamy projektów fajnych, autorskich, ciekawych, takich, które kojarzą Wam się z rowerami, kojarzą Wam się z, ze sklepem dobre rowery kropka p l, które kojarzą Wam się z moją działalnością, które kojarzą Wam się z tymi filmami, generalnie z rowerową pasją. Szukamy ciekawych, fajnych, może nieco szalonych projektów. Mamy, macie czas na zgłoszenia do dwudziestego pierwszego maja, czyli do niedzieli za dwa tygodnie. Spośród zgłoszeń wybierzemy trzy naszym zdaniem najciekawsze i upublicznimy na Facebooku. Tam to Wy będziecie mogli zagłosować na koszulkę zwycięską, która, tak jak wspominałem, zostanie zrealizowana. Otrzyma ją autor zwycięskiego projektu, otrzyma również bon na trzysta złotych do wykorzystania w sklepie oraz oczywiście koszulka będzie się pojawiała na naszych filmikach. Zobaczycie ją na zawodach, w których będę startował, na treningach, na zdjęciach na Instagramie, na Facebooku, oczywiście w kolejnych filmach na YouTubie. Konkurs fajny, mam nadzieję, że uda się też tą metodą nieco przyspieszyć nadejście wiosny, która niby już jest od dłuższego czasu, a pogoda jest jaka jest i może trzeba tą wiosnę nieco ośmielić i sprawić, żeby może samemu ją nieco wywołać. Tyle o konkursie, jego szczegóły, tak jak wspominałem, znajdziecie na Facebooku. W tym tygodniu również tradycyjnie już kilka filmików, najbliższy w środę, potem w piątek i w niedzielę. W tym tygodniu wrócimy do poradnika, o którym Wam wspominałem, czyli opowiem Wam nieco o karbonowych kołach. Po co w ogóle karbon w kołach rowerowych, jakie są plusy tego materiału, jakie są minusy i generalnie co możemy zyskać, co możemy stracić, stosując tego typu koła w rowerze, zarówno szosowym, jak i M T B. Oprócz tego recenzja kilku ciekawych produktów. Mam nadzieję, że uda się pokazać takie produkty, które będą realizowały ten przekrój z jednej strony tych stricte sportowych, ambitnych, drogich, a z drugiej strony, tak jak w przypadku ostatniego kasku Giant Compel, również trafi się recenzja produktu takiego, który przyda się każdemu, kto nawet nie jest zaawansowanym sportowcem. Oczywiście tradycyjnie zachęcam Was do śledzenia moich treningów na Stravie, wszystkich tras, gdzie jeżdżę. Zobaczcie, gdzie trenujemy, gdzie testujemy rowery. Odwiedźcie, tak jak wspominałem, Facebooka, nie tylko po to, żeby znaleźć szczegóły związane z konkursem, oraz oczywiście odwiedźcie naszego Instagrama. Tyle w tym tygodniu, do zobaczenia. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Widzimy się już w środę o dwudziestej pierwszej.